Mamy wyznaczyć wzór ogólny ciągu arytmetycznego, którego początkowymi wyrazami są następujące liczby. Zatem zapiszmy go sobie na początku właśnie tak w postaci ogólnej. A n równa się a jeden plus n minus jeden razy r. No i teraz, żeby go wyznaczyć, to będziemy musieli wyznaczyć pierwszy wyraz ciągu oraz jego różnicę. Pierwszy wyraz ciągu odczytujemy bez problemu. A jeden jest równe jedenaście, natomiast różnicę obliczamy, odejmując od drugiego wyrazu wyraz pierwszy, czyli mamy dwadzieścia dwa minus jedenaście, to się równa jedenaście. No i teraz, gdy znamy zarówno wyraz pierwszy, jak i różnicę ciągu arytmetycznego, to możemy napisać wzór ogólny. A n równa się pierwszy wyraz, czyli jedenaście, plus n minus jeden razy r, czyli również razy jedenaście, to się równa jedenaście plus jedenaście n i jeszcze minus jedenaście i otrzymujemy po prostu wzór naszego ciągu arytmetycznego. Te jedenastki się redukują, jedenaście n. No i teraz, korzystając z tego wzoru, że a n jest równe jedenaście n, obliczamy dziesiąty wyraz tego ciągu, a dziesięć równa się, podstawiając do tego wzoru pod n na dziesiątkę, jedenaście razy dziesięć to się równa sto dziesięć.